No hej wszystkim, tutaj Nesqky, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Diablo 2 Resurrected i jest to tak zwany zerowy odcinek, czyli innymi słowy wstępniak do drugiego laderka. Teraz tak, chciałem troszeczkę pogadać, to będzie bardzo króciutki odcinek, max 3-4 minutki. Otóż chciałem was zapytać, żebyście napisali i się pochwalili w komentarzach, kim zaczynacie drugi laderek, ponieważ drugi laderek tuż, tuż, być może zrobię identyczną nazwę jak to było przed pierwszym laderem na zerowym odcinku, zobaczę, pomyślę. Ja osobiście zastanawiam się nad dwoma postaciami tylko. Zastanawiam się nad Soską, tak, ponieważ Soska da mi możliwość jakby farmy najszybszej i najbardziej skutecznej, jeżeli chodzi o na przykład talizmany osłabienia, czyli te, które łamią niewrażliwości od patcha 2.5. No i oczywiście Soska też jest przemocarna, ponieważ jakbyśmy wydropili na jakiś inny żywioł talizman, no to możemy sobie jakikolwiek build zrobić tak naprawdę Soską, ale jest jeszcze jedna postać, nad którą się mocno zastanawiam i jest to Nekromanta. Dokładnie, jest to Nekromanta, jest to Nekro. I dlaczego zastanawiam się nad Nekromantą? Ponieważ Nekromanta ma fajne opcje. Jeżeli na przykład wydropiłbym talizman na truciznę, prawda? Że łamie na przykład poison, wiecie o co chodzi, że łamie niewrażliwość na truciznę. No to Poison Necro naprawdę wygląda fajnie. Naprawdę Necro pod truciznę jest naprawdę bardzo przyjemny. To jest naprawdę bardzo przyjemny buildzik. Polecam wam sobie obczaić, jak on wygląda, zagrać sobie, może przetestować sobie i tak dalej. Zobaczycie, jak to wygląda. Mi się bardzo podoba Necro pod truciznę, ale również na przykład Necro Summoner jest spoko, ponieważ Necro Summonerem będziemy mogli farmić terror zony, tak naprawdę nie zważywszy na to, czy mamy talizman, czy nie, ponieważ będziemy i tak łamać niewrażliwości na właśnie fizyki, którymi będą właśnie posługiwać się nasze summonerki, prawda? Nasi towarzysze, czyli kościaki i tak dalej. Tak więc ogólnie no to Necro jest bardzo przyjemną postacią pod terrorzony, czyli obszary grozy, a ja właśnie tutaj bardziej na drugim ladderze moja uwaga jest skupiona tylko i wyłącznie na obszarach grozy, ponieważ tylko tam zamierzam grać i farmić cały ladder. No i właśnie, Soska jest jedną z tych postaci, tylko że ona będzie w pewnym momencie zablokowana. Soskę musiałbym zrobić hybrydę, na przykład powiedzmy Orba, powiedzmy z Meteorem albo z Hydrą.
Wiecie, na dwa żywioły, wtedy soska traci na mocy. Natomiast Necro Summoner, no łamie sobie niewrażliwości pod summonerów, więc teoretycznie byłby przyjemniejszy, ale za to troszeczkę wolniejszy, prawda? No i bez teleportu, więc nad tymi dwoma postaciami się zastanawiam i wydaje mi się, że tutaj nastąpi rzut monetą po prostu na początku laddera i tyle. I to w sumie fajna rozkmina, żeby rzucić monetą i co wypadnie, tym gramy, nie? Z tych dwóch postaci. Cóż ludziska, dajcie znać w komentarzach, kim wy startujecie drugi ladder, czy już w ogóle wiecie, kim startujecie, czy nie wiecie, tak jak ja, bo ja mam dylemat pomiędzy tylko dwoma postaciami na szczęście. Tak więc dajcie znać w komentarzach i cóż ludziska, widzimy się już niebawem w pierwszym odcinku, a ten odcinek nagram na 100% jeszcze pierwszego dnia laddera, czyli w piątek. Tak więc cóż ludziska, subskrybujcie, komentujcie, dziękuję za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia i do następnego odcinka na moim kanale ludziska. Hejos!